No tak sobie myślę, co by tutaj zjeść? Zjadłabym coś słodkiego albo jakąś czekoladę. O wiem, sprawdzę, co jest w lodówce. No, co my tutaj mamy? Co ja bym mogła zjeść? Nie, no tych słodyczy to nie mogę, a może... Nie, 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 obiecywałam, nie mogę. Dobra, zjem owocka. Mandarynka, mango, mandarynka. Nie, nie mam ochoty. Pomyślmy. Położę się, o, albo poczytam książkę. Dobra, czytam tą książkę, ale tak mi niewygodnie. Zmieniam pozycję na inną, a może nogi na sufit, a może tak się położę i popatrzę za okno, a może w drugą stronę? O, wezmę Frania, będzie dobrą podpórką. Nie, dobra, już myślę, co by tu zjeść. Nie, no... Pójdę na spacer, to zapomnę. Ubiorę się, przejdę, wrócę i nie będę pamiętać już o tych słodyczach. To najlepsze rozwiązanie.
Serwus, czołem, misie kolorowe! Dziś przychodzę do Was z trzema alternatywami na fit deserek na szybko. Jeżeli nie macie akurat nic pod ręką w domu, a macie ochotę na coś słodkiego, to fajnie zrobić to po prostu samemu. Jeszcze w przypadku, kiedy można to zrobić mega szybko. Dlatego dziś przedstawię i zrobię z Wami trzy szybkie fit przepisy na deserki. Fit kokosanki, robimy je sami. Fit Oreo, lepsze niż ciasteczka Oreo. Oraz taki super deserek z bananem i pastą orzechową. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej takich przepisów, wspierajcie mój kanał, naciśnijcie subskrybuj, dajcie łapkę w górę, jeżeli podobały Wam się przepisy, jeżeli zamierzacie ich użyć, a to będzie pomagało w nagrywaniu coraz większej ilości filmików. To co? Zabieramy się do pracy! Zaczniemy sobie od fit kokosanek. Do wykonania będziemy potrzebować erytrytol, białeczko jaj oraz wiórki kokosowe. Odmierzamy odpowiednią ilość składników i bierzemy się do pracy.
Wydaje mi się, że w smaku wyszły petarda, nie są za słodkie, nie są bez słodyczy, ale dodałam trzydzieści gram erytrytolu i myślę, że to jest ok. Także teraz czekam na nagrzanie piekarnika i wkładam je na dwanaście minutek na sto osiemdziesiąt stopni. Zabieramy się za drugi deserek. Potrzebujemy rozpuścić czekoladę. Muszę ją najpierw rozpuścić i będziemy montować takie mini kanapeczki na słodko.
To co? Bierzemy się za trzeci przepis. Będą to ciasteczka Oreo. Ja już przyszykowałam sobie wszystkie składniki. Mam tutaj już zalane wcześniej daktyle, tylko należy odlać z nich wodę. No i najpierw zrobię sobie tą ciemną część z kakałem, z mąką z ciecierzycy, a potem zrobię sobie tą wewnętrzną białą część. Bierzemy się do dzieła.
No to co? Teraz moja ulubiona część. Będziemy sprawdzać, jak to smakuje. Więc tak, najpierw ciasteczko Oreo. Wezmę takie malutkie i sobie gryznę. Pachnie czekoladą i wióreczkami. Wow. Nie mogę zjeść całego, ale jest zajebiste. No. Polecam, naprawdę. A jest nie za słodkie przede wszystkim. Co jest super dla mnie, bo ja mam bardzo niski próg słodkości. A jest petarda. Naprawdę, mogę się założyć, że posmakuje każdemu. Dobra, jedziemy dalej. Kokosana. Mm. Pachnie kokosem, wiadomka. Muszę przegryźć tamto, żeby mieć czystą buzię na następne. Dobra? Bardzo wiórkowa. Dużo wiórek. Fajna, do kawki petarda. Polecam. No i najważniejszy gość programu, aż się boję go spróbować, bo się boję, że się coś zepsuje. Dobra, jedziemy. Spróbujmy, co to. Nawet jak gryzę się rozjeżdża. No, powiem wam, to jest petarda. Gdyby nie wygląd i to, że się tak roztegotało, tak po... O, właśnie tak porozjeżdżało. Ale w smaku. No naprawdę, jest bomba w smaku. Polecam zrobić, bo mm, jak nie macie żadnego słodyczka, nic, jest mega. To co? Dziękuję. Jeśli podobał Wam się filmik, polecam zrobić sobie i sprawdzić te przepisy. Są mega szybkie, mega proste do wykonania, a w smaku będzie petarda. Możecie zrobić je na imprezę, na pewno zachęcicie swoich znajomych do spróbowania. Jeżeli podobał Wam się filmik, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę I włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z powiadomieniami o nowych filmach. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, za obejrzenie. Mam nadzieję, że dałam Wam wartość, będziecie mogli wypróbować te przepisy, sprawdzić i będziecie z nich zadowoleni. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się!